Jedź. 600, szykana od lewej, potrójna wąsko. Trzymaj lewej. Jeszcze, jeszcze. No. 300. Hamowanie na domku, lewy 2. Przed latarnią do slalomu. Trzymaj jeszcze, trzymaj jeszcze. Jeszcze, teraz. Slalom. Slalom tul. Jeszcze slalom. Teraz jeszcze slalom, jeszcze slalom. Teraz na podwójnym mniej syfu. Mniej syfu. Jeszcze raz podwójny. Lewy do prawy. Na hydrancie nie ciąć. Dzida na serek. Dzida na serek. Od prawej. Hamowanie bez syfu, uwaga. Powrót. Jedyneczka. 300. Hamowanie na hydrancie. Prawy 2, zahacz. Do lewy nawrót, jeszcze. Dzida na serek. Od prawej. Wygrodzenie. Do mety stop.
Oj.
Jedynka, jedynka, jedynka.
O kur...
Przystawia go tu, nie ma tej.
Bo z zakrętu, wiesz, dlatego.
No.